No, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Mount and Blade Warband. E, No cóż, ostatnio trochę mm, staraliśmy się zająć zamek e, Rajbelet. Niestety Jarlowie oraz poz... Jarlowie Adeinowi oraz pozostałym Jarlom coś odbiło i gdzieś spieprzy, poszli sobie gdzie indziej. A ta znowu mówi, że nie idę za nim. No cholera jasna. Eee, dobra. Mm. Tutaj widzę, że Amban spląd- splądrowano. Spróbuję dorwać tą armię, co tu była. Eee, oddział wojenny tędy maszerował. Ile? Trzy godziny temu. I to dosyć sporo ludzi tutaj. Hmm. Dobra, spróbuję podążyć tymi sobie. Czekaj, one idą od... Eee, czekajcie. Eee... Wydaje mi się, że tymi musimy iść. Przepraszam na chwilę. <clears throat> Okej, sorki za to cięcie. Mm, no cóż. Dobra, spróbujemy tędy podążyć tymi jasno, jasnymi śladami. Może dorwiemy tą armię, która ośmieliła się splądrować nasze ziemię. Cholera teraz wiadomo, które to jest. Chyba ta. Jeśli się nie mylę. Hmm. Tutaj wiesz, widzę nasz oddział. Jarlak Nundar. No cóż, to jedź, jedź sobie gdzie chcesz. Ja tu poluję na trzy godziny temu, cztery godziny temu. Dobra, spróbujemy dorwać tę armię. Ej, ty, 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 gdzie jedziesz? Tędy. Dobra, i jak daleko jesteśmy za nimi? cztery godziny. Pod Uxal chyba ich dopadniemy w końcu, a tam będzie ich dużo więcej niż trzydziestu. Gdzie ta linia? Nie widzę jej, dobra, tu jest. Niektórzy żołnierze gotowi do awansu. Okej. Awansujemy. Eee, kusznik do tych do kuszników, a tych do piechurów. Okej. No tak. Czyli ta armia już jest... Ej, eee, what?
Pff, to jest ta armia. Tak, już Wuxal jest. Ona wyszła już z Wuxal. Jezu, ile tu ludzi jest. Eee. Dobra. Eee, no cóż, to nie pozostaje nam nic innego wrócić na swoje ziemię. Ziemię. Eee, Jar Adein zamiast walczyć z wrogami gdzieś się szwenda. A my sobie dorwiemy tą karawanę. Jak ją znajdziemy, gdzie ona jest? Tu. Gdzie jedziecie? A, uciekacie, spoko. No. Żądam, dawaj wszystkie kosztowności. Zaatakuj wroga. No to cóż, konnicą ich rozgromi, konnica za mną. I ładne, puste pole. Piękna bitwa będzie, tylko jakoś ustawcie się za mną. Już? Dobra, w miarę. Nice. Zdjęty. Dobra. Jakoś specjalnie nie mam rozwiniętej jazdy konnej. A nie za bardzo nie lubię walczyć konno, więc <sighs> wiele tu ja nie zdziałam. Jest zabity. Nice. Nice, kolejny kusznik zdjęty. To jest rzeź, to nie jest bitwa, to rzeź. Oni szans nie mają. Tam jeden ucieka, spróbujemy go dopaść. Chociaż nie, nie uda się, dobra. No, ładne starcie. Straciliśmy w ogóle kogoś? Yy, nie. Nice. Hmm, wiele nie zdobyliśmy, ale no dobra, zawsze coś. Dobra, weźmiemy wszystko i sprzedamy potem na targu oczywiście. Dobra. Ale żołnierze awansowali. O. Dobra, mam weteranów już. Paru chyba, zgadza się. Mm, gdzie są weterani? E, Huskar. E, a, jednego mamy, super. To dużo. Ech. Wydawało mi się, wydawało mi się, że miałem ich więcej. Musiałem stracić paru w bitwach ostatnich. No dobra. Mhm.
Lezaid, Nizar awansują. Jak z naszymi funduszami? Dobrze. E, awansujemy sobie Nizara. Umiejętności i powiedzmy siła. I walka bronią jednoręczną. Okej. Okay. Lezaid, rozmawiaj. Tobie też tu. I wytrzymałość oraz do jednoręcznej. Okej. No dobra, sorki za to cięcie, musiałem na chwilę odejść od komputera. No cóż. Tak, miałem awansować Deshavi z tego co pamiętam. Co można powiedzieć o umiejętnościach? Eee, tak, chcę ci dalej... O, nareszcie. Mogę dać kolejny punkt do sił naciągu, podniosę ci wytrzymałość, bo szybko padasz w bitwie. Eee, I nie będę ci nic dawał na razie. Okej. Okay. Tak myślę, żeby dla Deshavi nie kupić jakiegoś łuku lepszego, bo co ty właściwie masz? Pokaż. Mm. Masz długi łuk. dwadzieścia dwa obrażenia, dobra. Zerkniemy yy, w Sargot jak będziemy. <clears throat> Czy czegoś nie ma? <laughs> Oż ty, ale zbroję oddasz. No dobra, idź se. Spadaj. No cóż, myślę, że mm, przydałoby się szybko już oderwać od Nordów i e, własną, własne księstwo utworzyć. <clears throat> Myślę, że dobrze byłoby, powiedzmy, jak już skończy się <clears throat> jak już skończy się nasza umowa z Nordami, ruszyć właśnie Asfadian, którzy są głównie którzy są teraz zajęci wojną na dwa fronty. <clears throat> O, Dhirim odbili, cholera jasna. I spróbować zająć Praven. Następnie ten zamek, Tevarin, jeszcze zamek Harik, Haringot, a potem gdzieś te teren dalej się przemieszczać. No cóż, ale zobaczymy. Tak, bo postanowiłem jednak, że nie będziemy przyłączać się do Nordów, zakładamy własne królestwo i podbijemy świat. Kalarandia będzie drżała przed naszymi wojskami. Dobra, do Sargot miałem wjechać. Mm, tak, odwieźć tawernę. Zobaczymy, czy ktoś tu jest do najęcia. Wartownik, nie chcę go. <clears throat> Na górze może będzie. Jest, to jest chyba pośrednik okupów. Mam jeńców.
Oddział. No, hrabie mam. No to hrabie nie mogę sprzedać, sorry. Chociaż może. Zobaczymy. Czy mogę sprzedać hrabie? <laughs> Sprzedamy hrabie. Trolololo. Dobra. Rozmawiaj. Mm. Nie mogę. No cóż. Szkoda. Mm. Tak. Hrabie się... Za hrab... hrabiego możemy dostać okup. Jeśli się z Nordowie, znaczy Waringowie osobiście zgłoszą. Nie no, bez jaj, te łuki są cholernie drogie, nie kupuję ci, sorry. Jak będę miał więcej pieniędzy, to może. Ale teraz chciałbym to sprzedać. Co tu mam? Yy, zbroję to też sprzedać. Yy, to sukno i to, bo to się zepsuje szybko. No i... A, i to sprzedać. To kupić. Yy... Tak. Hmm. No i może jeszcze miód. No. To się uczy, ucieszą żołnierze. <laughs> Dobra. Mm. Zauważono niewielkie oddziały wroga w pobliżu miejscowości Jelbegi. Okej, jedziemy do Jelbegi. Plądrowana. No to już wiemy, dlaczego tam są oddziały. Dobra, do Jelbegi. Spróbujemy tym razem. O, wycofali się, okej. No to dobrze. Zwerbujemy ochotników. Dwóch ludzi, zawsze, zawsze coś. E, tak, chciałbym zobaczyć, ile mamy kasy. tysiąc trzysta, a jak mm, finanse? O, no to trochę nas wyniesie. Utrzymanie takiej armii, dobra. Musimy szybko zrobić fundusze. E, tak, z ciekawości włączyłem stoper? Włączyłem, okej. Mm. Tak. O, bandytów nie będziemy walczyć, bo to nie ma sensu. Zapiszemy sobie. Mm, chciałbym znaleźć za to armię jakąś małą Swadian, ale wygląda to, że wszystkie wyrżnęliśmy i nie ma z kim walczyć nawet. No, bandyci z gór, no ale ja chcę armię swadiańską, powiedzmy. Istnieje takowa jeszcze, czy już poszła do piachu? Tu jest! Ale ty, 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 książę Larkem. What the fuck? Kim ty jesteś? Dobra, zobaczymy.
A, to Swadi jest książę? No to tam nie hrabie, hrabie. Tam nie... Hrabiowie są? Lol, chwila, informacje. Yy, frakcje. Yy, tak, mm, Swadianie. I kto jest wasalem? Są hrab, hrabiowie. Jeden książę. Hrabia, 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 książę. Kim ty jesteś? A. Chwila, czy ktoś ma ksią książę? Tak, tutaj mają. Saranidzi mają księ książów. Książę... Nie. Rodokowie mają... Chwila. Rodokowie mają ją książę. Księ, księżu, ksią, księciów. Cholera, nie wiem jak to powiedzieć. A on ma saranicką armię. What the fuck? Dobra, dorwiemy go. Bądź co bądź wróg. No i ma saranicki ubiór. Hmm. Zaatakuj wroga dam. Kawaleria za mną. Wszyscy utrzymać tę pozycję. Piechota tu utrzymać pozycję. Tutaj strzelcy. Jazda za mną. I się rozstawicie tutaj. Piechota y, zacieśnić szeregi. Dobra. Możemy się bić. Saranidzi nie są trudnym przeciwnikiem. Ja ruszam na nich. Piechota za mną. Kawaleria, atak.
No, pięknie, już. Wbiliśmy się w nich, nie mają szans, totalnych. To są chłopi do tego, rekruci sami. Nie ma tu pra prawdziwy dobrych oddziałów. Ci już spanikowali w ogóle. Nice. Było uciekać. Dobra. Piechota do ataku. Chyba na nikogo nie straciliśmy. Nie, nie chcę się wycofać. Straciliśmy kogoś? Nie. Pięknie. Tych wybijemy. No to chyba wszyscy. Tak. <laughs> Jednym uderzeniem zmieciona cała armia. Pięknie. Brak strat. Zostajesz moim jeńcem. O, i mamy rekrutów do sprzedania. No i trochę uzbrojenia. Dobra, weźmie. Hmm. Ale to uzbrojenie jest kurde drogie. W cholerę. No cóż. Mm. E, tak, oddział i chcę awansować żołdaków. Tak. I tobie chcę zmienić na strzelcy grupę, bo nie wiem dlaczego ty ciągle jesteś w piechocie. E, no cóż. Kanat Kirgicki i Królestwo Weringingów wchodzą w stan wojny, aha, spoko. Wszyscy się biją ze sobą na te, w, tej, w tej krainie. Wszyscy. Kogo tu mamy? A, Jargulnur. No i zaraz, mam u ciebie jakiegoś questa, czy mogę wziąć? Nie. No cóż. On jest obojętny zresztą do mnie. Mm, tak. Jakie mamy questy w ogóle? Wyszkól pięciu nordyckich weteranów. Hmm. Musimy zrobić sześciu... Bo... Ilu? Sześciu. Wie... Sześć, sześciu bojówkarzy. Tylko szkoda, że tu nie ma żadnej armii. Moglibyśmy zdobyć Sun, ale to nie ma sensu, skoro zamierzam i tak się odłączyć od... Eee... O, tam jedź. No super. Rozejm, który zawarli Rodokowie i sułtan Saranicki dobiegł końca. No dobra. Hmm. Czy tu nie ma żadnych armii? Eee... Hmm. Nice, przyjmujemy. A teraz pewnie on się zrespi tutaj i go dorwiemy. O! Oblężenie jest. Super. Kto dowodzi? Przyłączymy się do niego oczywiście. Kto dowodzi? Jar Adein. Dobra, asystuj.
Save. O, dobra. Save'ik i szturmujemy. Dąż do następnego szturmu. No. <laughs> Hahaha, to jest potężna armia, to jest siła. Dobra. No, sporo moich się przyłączyło, widzę. Yy, moi to ci z taką dwubarwną flagą, znaczy tym herbem. Yy, no, niebiesko-czerwonym. Czy czarny? To jest czarny czy niebieski? Cholera wie. Chyba ciemno-niebieski. Tak to wygląda. Tak, to jest ciemno-niebieski, dobra. <clears throat> Hmm. Tak. Yy, Jarturek Gor, nie wątpię w twoją odwagę, jednak dlaczego gdzie strzelają z łuków ty nie starczy? Zginiesz. Mówię ci to. Hmm. No. Jasny gwint, straciliśmy tego. Fechtmistrza. Ha, ale już zginął. Zabity przez łucznika. Ten, co zabił naszego weterana, naszego fechtmistrza. Tutaj fajnie wygląda ta mapa, tutaj te pościnane drzewa pod drabiny. E, e, d, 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 ale wy za mną. Moi ludzie za mną. Dobra, sorki za to cięcie. E, zaraz, czyli... Aha, super. Dobra. E, nie wiem dlaczego, ale wszyscy mnie słuchają. Powinni mnie słuchać się tylko e, moi. Bo nie jestem marszałkiem armii. Dobra, dziwne to. Coś się skrzeniło. No dobra, wchodzimy. Dalej, dobra, mordować tych Miswadian już. O kurde. Dalej. Bez litości, bez litości.
Wow, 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 ale przebiegł koło mnie. Dobra. Wow. Dobra, dalej Nordowie. Pokonamy ich bez trudu. Dobra, bardzo ładnie. Prawie nikogo nie straciliśmy. Tylko dlaczego mi tak szybko ciała znikają? Hmm. Musiałbym się coś przestawić. Dobra, zerknę w ustawieniach później. Dobra, nice, pokonani wszyscy tu, jar, tu. Turia. No, walczy dzielnie. I posiłki przyszły, nice. Ale gdzie wrogowie kolejni? Bo tak jakby się brakuje ich. A tam idą, tam, spoko. No to dobra. Właśnie tam się nie dostaniemy teraz tak czy tak. Więc poczekamy. Jezu, jaka masa Nordów. <laughs> To jest siła. To jest potęga. O, tu się możemy dojść. Dobra, spoko. Tego się nie spodziewali. Nice. Tutaj chłopi już idą na do boju. Jesus. No, piękne zwycięstwo. Tak, cieszcie się, cieszcie się. Dzisiaj bogowie nam sprzyjali. Dobra. No, straciłem jednego żołnierza na jednego mistrza. Łącznie straciliśmy piętnastu ludzi z sojusznikami. A oni stracili stu dziewięciu i dwóch, i dwóch rannych. No i Dhirim należy do nas. Ci chłopi uciekają już. Dobra, ale skoro już Dhirim należy do nas, to sobie sprzedamy na targu to, co zdobyliśmy. O, turniej jest. Nice. Dobra. Ale najpierw sprzedamy to, co tutaj mamy w ekwipunku, bo to nie jest nam potrzebne. Dużo na tym nie zarobimy, ale zawsze coś. No ale cóż, w tym miejscu już zakończę odcinek. Turniej zagramy sobie w kolejnym. Mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam do kolejnych odcinków Zagrajmy w Mount and Blade Warband. Cześć!